Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa.
Tata rozpierdziela obraz.
Mama świnka i tata świnka mają nowe zdjęcie Peppy i George'a.
Musimy powiesić to śliczne...
Gówno. Z chęcią je rozjebie.
Panem złotą rączką.
Na pewno sobie poradzisz?
Nie. Rozjebie ścianę.
To dobrze. Ja pójdę do babci i dziadka świnki. Do zobaczenia. Tylko nie na bałagań.
Pomyślę.
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Tato, możemy ci pomóc zawieszać obrazek?
Możecie popatrzeć i nauczyć się, jak to dobrze zrobić. Potrzebna nam będzie miarka. I ołówek. Tu właśnie wbiję gwóźdź.
Nie zburz ściany, tato.
<laughs>
I tak rozwalę.
Potrzebny młotek i gwóźdź. Odsuńcie się, dzieci, i spójrzcie, jak to robi zawodowiec.
Tata świnka wbija gwóźdź w ścianę.
Nie zburz ściany, tato.
<laughs> Nie pleć głupstw, Peppo.
O kurwa.
Być.
Tata świnka zrobił w ścianie dużą dziurę.
Oj, tato! Zniszczyłeś ścianę!
To tylko niewielka ryska. Obrazek ją zasłoni. Już.
Nadal widać pęknięcia, tato.
Tak. Wyjmę gwoździk i załatam je.
Nie nabałagań, tato.
O, nie przesadzaj, Peppo. A, wychodzi. Oj.
No to teraz żeś zjebał ścianę do końca.
Teraz naprawdę zniszczyłeś ścianę.
Mhm.
Myślisz, że mama zauważy? Chodź, George.
Co oni wyrabiają?
Tato, widzimy cię.
Hmm.
Tata świnka musi naprawić ścianę, zanim mama świnka wróci do domu.
Cegłę proszę.
Najpierw tata wstawia w dziurę cegły.
Już.
Potem gipsuje cegły.
<laughs> I łatwizna.
Potem tata maluje ścianę.
Jak nowa.
Ściana naprawiona.
Hurra!
Ale popatrzcie, jaki tu bałagan.
Ojej, lepiej posprzątajmy, zanim wróci mama.
Najpierw tata szybko myje George'a i Peppę. Potem Peppa odkurza podłogę. A tata świnka czyści narzędzia.
O chuj!
Mama! Mama już jest!
Ej, udawajcie, że nic się nie stało.
Witajcie!
Witaj. <laughs>
Co porabialiście?
Och, nic.
Tak, widzę, że nic nie zrobiliście. Mieliście przecież zawiesić obrazek.
W całym tym zamieszaniu tata świnka zapomniał o zawieszeniu zdjęcia.
E...
Nie jestem ekspertem, ale według mnie to proste. Już!
No tak, to bardzo łatwe.
Jak robił to tatuś, wydawało się okropnie trudne.
Cicho, Peppo.
Zamknij mordę.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.